Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka, 30 km od Bydgoszczy w Nakle nad Notecią. Nasz salon to największy salon sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Sezon kładowy, nie ma co ukrywać, już się rozpoczyna. Jest pogoda sprzyjająca temu, żeby trochę pobawić i poszaleć. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy Państwu, zaczynamy prezentować kłady o pojemności 125 dla dzieci i młodzieży. Tutaj prezentujemy Państwu kłada firmy Barton. Jest to model T-REX 125. Występuje on w dwóch wersjach kolorystycznych. Tu mamy wersję zieloną, jest jeszcze wersja niebieska. Jest to fajny, duży kład na kołach ósemkach. Silnik czterosuwowy, chłodzony powietrzem. Moc około 14 koni. Skrzynia biegów automatyczna plus wsteczny, czyli mamy bieg do przodu i bieg do tyłu. Koła ósemki, rozruch oczywiście elektryczny, tu nie mamy rozruchu ręcznego. Wymiary takiego kłada: 1500 mm długość, 1000 szerokość, 1170 wysokość, do siedzenia 450 mm. Hamulce przód tarczowe, z tyłu mamy tarczowe hydrauliczne. Maksymalna ładowność takiego kłada producent nam podaje 75 kg. Fajne oparcie z tyłu, handbary. Za chwilę odpalimy tego kłada, poprosimy o odpalenie. Ta wersja niestety nie posiada licznika. Tutaj Państwo widzą, że siedzi osoba dorosła i też również się mieści na tym kładzie. Rozruch elektryczny. Prosimy o światła z przodu. Bardzo efektowne światła. Z przodu jest jasno, więc wiadomo, nie widać tego tak, jak powinno to być. Z tyłu fajne oparcie. Również mamy bagażnik, łańcuch, mamy prowadnicę do łańcucha, to też ważne, nie zawsze to występuje. Biegi oczywiście zmieniamy nogą w tym przypadku. Także bardzo fajnie prezentujący się kład. To co, poprosimy o kawałek.
No bardzo, dziękujemy bardzo, bardzo fajnie wyglądający quad. Polecam Państwu firma Barton. Ona ogólnie, firma Barton jest specjalistą bardziej od motocykli, od skuterów, jednakże ma pojedyncze pozycje z składów, które proponujemy. Mamy też crossa z firmy Barton. Polecam model T-Rex. Zapraszam wszystkich Państwa na nasz profil na Facebooku, zapraszam na nasz Instagram i na nasz kanał na YouTubie. Tam emitujemy filmy ze wszystkimi towarami, które dostajemy z nowych dostaw i które proponujemy Państwu do sprzedaży. Zapraszam na www.salon2kolka.pl. Przypominam również o konkursie, który trwa. Bardzo prosty konkurs, jest on na Facebooku i na YouTubie. Należy tylko polubić naszą stronę na Facebooku i udostępnić post. Są fajne nagrody, można wygrać kurtkę, czapeczkę bądź koszulkę. Szczegóły znajdą Państwo na naszej stronie na Facebooku, jak również na YouTubie. Zapraszam na www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.